Cześć. 3 odcinki o grzechu za nami. Postanowiłem, że poświęcę jeszcze jeden epizod, żeby zobrazować mechanizm grzechu, który w bardzo niszczący sposób wpływa na relacje z innymi ludźmi. Posłuchajcie pewnej historii. Zapraszam. Było sobie rodzeństwo, Basia i Adam. Dzieci na co dzień mieszkające w mieście na wakacje wyjeżdżały do swoich dziadków na wieś. Był to dla nich zwykle bardzo sielankowy czas, w którym mogli zrobić to, co trudno było robić w mieście. Pewnego lata Adam postanowił zabrać ze sobą procę, którą dostał od taty na urodziny. Kiedy już dotarli do domu dziadków, Adam jako pierwszy wybiegł do pobliskiego lasku, żeby poćwiczyć strzelanie. Celował w mijane w marszu drzewa, ale prawie wszystkie strzały przelatywały obok celu. Strzelanie z procy okazało się trudniejsze niż myślał. Zniechęcony i nieco poirytowany, postanowił wrócić na obiad. Na podwórku przed domem dziadków zauważył samotną kaczkę, którą hodowała jego babcia. Pod wpływem chwili podniósł dość duży kamyk z ziemi, założył go do swojej procy, wycelował i strzelił. Ku jego zdumieniu trafił w kaczkę. Strzał był jednak na tyle silny, a kamyk na tyle duży, że biedna kaczka zginęła na miejscu. Spanikowany Adam podniósł martwą kaczkę, ukrył szybko w stercie drewna i udając, że nic się nie stało, wszedł do domu. Po obiedzie babcia powiedziała: Basiu, dziś twoja kolej pozmywać naczynia. Oczywiście, babciu, ale Adam powiedział, że to on chce dziś zmywać, odpowiedziała Basia i nachylając się w stronę Adama wyszeptała: Pamiętaj o kaczce. Adam przeraził się, bo dotarło do niego, że Basia o wszystkim wie. Rozgniewał się, ale wiedział też, że jeśli nie pozmywa naczyń, Basia powie o tym, co zrobił. Bez słowa założył kuchenny fartuszek i zaczął zmywać. Nieco później, tego samego dnia, dziadek zapytał wnuki, czy chciałyby pójść z nim łowić ryby.
Dzieci bardzo się ucieszyły i już chciały wychodzić, kiedy babcia zainterweniowała i powiedziała, że Basia musi zostać, bo wcześniej przecież obiecała, że pomoże przy robieniu przetworów. W porządku, odpowiedziała Basia. Ja mogę iść, ponieważ Adam powiedział, że zostanie i mnie zastąpi. Jednocześnie nachyliła się w stronę Adama i wyszeptała: pamiętaj o kaczce. Tak więc Basia poszła łowić ryby, a Adam został i mył owoce na przetwory. Po kilku dniach i kilkudziesięciu wyszeptanych pamiętaj o kaczce, Adam nie wytrzymał, rozpłakał się i wyznał dziadkowi, co zrobił z kaczką. Dziadek uklęknął przy nim, przytulił go i powiedział: Adasiu, wiem o tym. Stałem wtedy w oknie i widziałem całą sprawę. Przyznałeś się, a ja ci wybaczam, bo bardzo cię kocham. Zastanawiałem się tylko, jak długo pozwolisz szantażować się ze względu na to, co zrobiłeś. Ja wiem, możesz powiedzieć, że to tylko historyjka z neta, która prawdopodobnie nigdy się nie wydarzyła. Ale pomyśl, ile razy to, co zrobiłeś czy zrobiłaś, szantażowało cię. Powodowało wstyd, poczucie winy, wycofanie, a może i zrezygnowanie. Ile razy, próbując coś za wszelką cenę ukryć, musiałeś albo musiałaś się wycofać, może kłamać, żeby nikt cię nie zdemaskował. Podobnie jest z grzechem w naszym życiu. Czasami wydaje się, że rozwiązaniem jest kryć całą sprawę i jakoś próbować żyć. Próbować żyć tak, jakby nic się nie stało. Często jednak po zrobieniu czegoś złego, grzechu, czego nie powinniśmy robić, czujemy się źle. Nie możemy żyć spokojnie, bo nas to uwiera. Nie daje spokoju. Tak naprawdę nie da się żyć ukrywając czy magazynując konsekwencji grzechu. Nie można udawać, że nic się nie stało, bo prędzej czy później i tak zostaniemy skonfrontowani z naszą przeszłością. Strach przed tym, że wszystko wyjdzie na jaw, jest często bardzo paraliżujący. Mam jednak dla ciebie dobrą wiadomość. Nie musisz żyć pamiętając o kaczce. O tym, jak uporać się ze sprawami podobnymi do tej z historii, będę mówił już w kolejnym odcinku. Rozwiązanie jest bardzo proste, choć wymaga odwagi. Dlatego już dzisiaj zapraszam Cię na ostatni epizod tego sezonu. Subskrybuj i oglądaj. Do zobaczenia.